Dzień dobry. Witam Was po raz kolejny na moim blogu Pani Jola poleca. Dzisiaj, tak jak obiecałam we wcześniejszym tutorialu, zajmiemy się wykonaniem takiego zadania z kodowania ze strzałkami i odczytywanie współrzędnych. Do tego jeszcze zastosujemy najnowszą funkcję Genially, gdzie można kodować strony. Aby móc przejść do następnego zadania, do następnej strony, musimy wpisać hasło z poprzedniego slajdu. Pokrótce przedstawię Wam to zadanie, które ostatnio wykonałam. Zobaczcie, tutaj mamy kodowanie strzałkami za pomocą strzałek i za pomocą współrzędnych na macie. Taką matę sobie właśnie wykonamy i tutaj mamy kodowanie. Co chłopiec zapomniał zabrać do szkoły? I mamy ścieżkę. Ścieżka prowadzi nas po różnych takich szkolnych elementach. I zobaczcie. W prawo, w dół, w prawo, w prawo, w dół, w lewo, w lewo. I mamy kalkulator. Przechodzimy do następnej strony i tutaj nas pyta właśnie o hasło. Hasłem jest kalkulator. Pamiętamy, że wszystko wpisujemy małymi literami. Przechodzimy do następnego pytania. Co dziewczynka zapomniała zabrać do szkoły? I znów jesteśmy przy dziewczynce i idziemy w lewo, w lewo, do góry, w prawo, w prawo, do góry, do góry. Co nam tutaj wyszło? Farby. Więc hasło farby wpisujemy i przechodzimy do następnej strony. Tutaj mamy troszeczkę inne zadanie. Co znajduje się na polu C5? Patrzymy. C5. Na polu C5 znajduje się zegar. Więc wpisujemy zegar i przechodzimy dalej. I tak po następnym na polu A2 mamy lupę, D4, D4 gumka, B5, B5 piłka. No i w sumie nasze zadanie jest rozwiązane. Tego typu zadanie za chwileczkę razem ze mną wykonacie.
Przechodzimy do Genially i jak to u mnie bywa, zaczynamy od pustej strony. Będzie nam potrzebna mata do zakodowania obrazków. Taką matę możecie pobrać sobie u mnie przez YouTube. Tutaj przy filmiku Zakodowany alfabet dam Wam link do maty, tego typu maty, którą można pobrać sobie. Tu jest taki przycisk i za pomocą tego przycisku pobieramy sobie do naszego Genially te maty. Zobaczcie. Tak. I ja już to tutaj mam. Zobaczcie, to sobie rozgrupuję. O, i skopiuję sobie tylko tą jedną część. Kopiuj. Przejdę sobie tutaj do mojego Genially. Wkleję. I zobaczcie. Ja miałam tam zrobioną matę w pionie. Możemy sobie taką matę zrobić również w poziomie. Myślę, że tutaj jest za mało tych okienek. Nawet możemy sobie troszeczkę ją powiększyć. Skopiujemy i tutaj tak równiutko przyłożymy. Możemy strzałeczkami się posłużyć. Góra, dół. Żeby to było mniej więcej równiutko. Zgrupujemy i ustawimy sobie taką matę, może taką troszeczkę większą, tak żeby tu było troszeczkę miejsca na inne elementy, na przykład na napisanie chociaż polecenia. Jeżeli chcecie, żeby ta mata była w pionie, tak jak u mnie, zaznaczamy tą matę i wciskamy Ctrl M razem. I zobaczcie, i tutaj nam się pokazuje takie dodatkowe pole. Tutaj dajemy 90 stopni. O, i ta mata nam się o 90 stopni obraca. Ostatnio moja mata była robiona z takich elementów szkolnych typu piórnik, różne kredki, farby, pisaki, a tym razem przygotowałam sobie elementy jesienne. I poprzez image gram sobie je tutaj z komputera.
Tutaj sobie przygotowałam już wcześniej. Pobrałam sobie z Freepik, mam tam konto, więc bardzo często korzystam z tych elementów, które tam są. Więc wgram sobie te elementy jesienne i będę sobie tutaj na tej mapie je układać. Zobaczcie, oczywiście trzeba je zmniejszać odpowiednio. Jak już sobie tę matę zapełnię jesiennymi obrazkami, zobaczymy się ponownie. Moja mata jest już wypełniona obrazkami, a teraz przygotujemy współrzędne, czyli będą nam potrzebne cyfry i litery. W pionie będą cyferki. Damy tutaj tak kolorystycznie, żeby to pasowało. Może to troszeczkę zmniejszymy. Wystarczy. Ja sobie to kopiuję, ustawiam odpowiednie miejsce. Tylko sobie tutaj zmieniam 1, 2, 3. Teraz przystępuję do wpisywania współrzędnych literowych. A znów sobie skopiuję i przesuwam. Staram się ustawiać równiutko. To będzie C, X. No i w sumie nasza mata jest już gotowa. Teraz napiszemy tutaj instrukcję. Napiszemy współrzędne, które chcemy znaleźć i będziemy dalej działać z kodowaniem. Dodamy sobie napis. Coś w kolorach jesieni. Dodamy jeszcze cień. Tu napiszemy współrzędne. I wymyślimy sobie jakieś współrzędne, które chcemy rozkodować. Na przykład niech to będzie D5. Więc sobie tutaj tekst wstawimy. D dużą literką, D5. Damy tutaj większy rozmiar. Myślę, że rozmiar będzie około 200. I to będzie nasza współrzędna, którą musimy tutaj znaleźć i rozkodować. D5. Może to będzie innym kolorem, na przykład takim piąteczkę damy. No to ten zielony to nie, tu nie pasuje. Może w ten sposób. Współrzędne. Teraz musimy napisać jeszcze instrukcję dla uczniów, co on musi zrobić. Czyli ma odszukaj zakodowany obrazek, a jego nazwę wpisz jako hasło na następnej stronie. Tak i tak. Mamy jedną przygotowaną stronę. Oczywiście to jest wszystko mało. Musimy takich stron przygotować sobie kilka. Więc ja to robię przez kopiowanie. Zmieniam tylko tutaj. Tutaj na przykład dam A5, może będzie. I znów kopiuję. Tutaj zmieniam na B1 i znów kopiuję. I tutaj zmieniam może na A3. A3. I na razie nam wystarczy tych elementów.
Teraz będziemy zakodowywać następne strony, aby móc przejść do następnych slajdów. Jesteśmy na pierwszej stronie. Musimy odnaleźć współrzędny D5, czyli współrzędnym będzie zając. Tutaj po lewej stronie mamy takie trzy kropeczki, klikamy w nie i dajemy hasło. Hasłem będzie zając, ponieważ zakodowaliśmy go tutaj, D5. Hasłem będzie zając. Ustalmy, że wszystko piszemy małymi literami. Zając. Jeżeli popełnimy tutaj jakiś błąd, nie damy polskich znaków lub napiszemy wielkimi literami, hasło nie przejdzie. Także w instrukcji też musimy to chyba napisać, żeby dzieci pisały małymi literami. Dobrze, tutaj sobie zmieniamy na inny kolor, taki bardziej jesienny. Dajemy pytanie, czyli co znajduje się w polu D5. D5. Co znajduje się w polu D5? Tutaj będzie już hasło. I już mamy pierwszy slajd zakodowany. Przechodzimy do następnego, czyli ten mamy zakodowany i możemy dopiero jak wczytamy hasło, przejdziemy tutaj. Teraz jesteśmy na tym, co znajduje się w polu A5. A5 znajduje się lis, więc przechodzimy do następnego, dajemy hasło lis. Zmieniamy tutaj oczywiście. Znajduje się w polu A5. A5. Hasło. I tak zakodujemy dalsze części naszych kart pracy. Oczywiście możemy ich tutaj zrobić dużo, dużo więcej. Ja już zakodowałam sobie pozostałe moje strony i teraz przejdźmy do sprawdzenia, czy wszystko dobrze zrobiliśmy. Damy sobie podgląd.
I mamy odszukaj i rozkoduj D5. D5 to jest królik. Wpisujemy królik. Oj, nie królik, zając. Tak. A5, A5, lis. B1, B1, wiewiórka. A3, jeż. I tu mamy ostatnią białą stronę. To jest właśnie ta biała strona. Tutaj możemy dać koniec, czy przejście do początku i robić od początku. Także dzisiaj wykonaliśmy wspólnie takie fajne kodowanie z wykorzystaniem nowego narzędzia, nowej takiej usługi, funkcji Genial.ly, gdzie możemy kodować poszczególne strony. I ja właśnie tutaj w ten sposób zakodowałam strony z kodowaniem właśnie. Hasła musimy wpisywać małymi literami, w sensie małymi literami czy wielkimi, więc to jest ważne. Musimy tu dopisać, żeby wpisywać hasło małymi literami lub jak ustalimy wielkimi, no to też musimy to podać tutaj, ponieważ błędnie wpisane hasło nie przeprowadzi nas na kolejną stronę. Tego typu zadania będę wykorzystywała podczas zajęć z kodowania. Pozdrawiam klasę drugą A ze Szkoły Podstawowej w Stróżach, dla których to właśnie uczniów robię tego typu zadania, tego typu łamigłówki. Mam nadzieję, że skorzystacie z tego, moi kochani uczniowie, i będziecie się świetnie przy tym bawić. Ostatnio Wam wspomniałam, że mam swój kanał na YouTubie i usłyszałam, wow, to Pani jest youtuberką? To ja nie znam żadnego nauczyciela youtubera. No to, moi drodzy, już znacie. Było to bardzo miłe, także pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Dla Was tutaj jestem. Pani Jola poleca. Trzymajcie się. Cześć.